Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Dzisiejszy odcinek będzie dość krótki i nietypowy. Chciałam Wam pokazać, w jaki sposób przetrwały moje pelargonie. Na moim kanale jest wideo, w którym opowiadam o dwóch sposobach przechowywania tych roślin. No i właśnie dzisiaj wyciągnęłam je z piwnicy i chcę Wam pokazać, który sposób jest zdecydowanie lepszy. Pierwszy sposób był taki, że pelargonia została oczyszczona ze wszystkich uszkodzonych, uschniętych liści. Natomiast jej pędy były skrócone o 1/3. Taką pelargonię wstawiłam do piwnicy. Jednak mam wrażenie, że te liście, które zostały, zobaczcie, one są pokryte pleśnią. Ta pleśń przeszła także na pędy, czyli taka roślina jest bardziej uszkodzona po takim przechowywaniu i ona będzie o wiele późniejsza. Oczywiście przeżyje, odbiją tutaj z tych wszystkich oczek nowe listeczki, więc pelargonia będzie kwitła, ale będzie już późniejsza. Więc ten sposób nie do końca mi odpowiada. Natomiast drugi sposób polegał na usunięciu wszystkich liści zdrowych i chorych i taką łysą pelargonię wstawiłam do tej samej piwnicy i zwróćcie uwagę, że one są o wiele lepiej przechowane. Owszem, niektóre pędy gdzieś tam, słuchajcie, potrafią mieć jakąś pleśń, ale zobaczcie, większość jest piękna, zielona. No i właśnie z takich pelargonii będą mogły być pozyskiwane nowe sadzonki. I za chwileczkę właśnie Wam o tym troszeczkę opowiem. Pelargonie, które Wam teraz pokazuję, będą moim matecznikiem. Dzięki tym roślinom pozyskam nowe sadzonki. Z każdego oczka praktycznie będzie roślina wypuszczała pędy, tak jak to widzimy tutaj. I te pędy, słuchajcie, będzie można urwać, wsadzić albo do wody, albo do ziemi i w ten sposób roślina się ukorzeni, a my pozyskamy darmową sadzonkę pelargonii, która będzie kwitła w tym roku. Wszystkie pędy, które nie przetrwały zimy i są pokryte pleśnią, będę usuwała sekatorem. Ważne jest, żeby po takim zabiegu sekator został zdezynfekowany.
Pelargonie, które Wam teraz pokazuję, będą moim matecznikiem. Dzięki tym roślinom pozyskam nowe sadzonki. Z każdego oczka praktycznie będzie roślina wypuszczała pędy, tak jak to widzimy tutaj. I te pędy, słuchajcie, będzie można urwać, wsadzić albo do wody, albo do ziemi i w ten sposób roślina się ukorzeni, a my pozyskamy darmową sadzonkę pelargonii, która będzie kwitła w tym roku. Z pelargonii, które dobrze się przechowały, będę pozyskiwała nowe, młode sadzonki, ale słuchajcie, te duże, te, które właśnie teraz widzicie, nie będę się ich pozbywała. Z nich pobiorę sadzonki, ale te rośliny także, słuchajcie, trafią do donic. One są dość duże, dlatego w donicach będą od razu okazalej wyglądać. Tak oto przycięte pelargonie zostawiam teraz w tunelu foliowym. Na dwór trafią wtedy, kiedy minie ryzyko przymrozków. Rośliny przed wystawieniem już na miejsce docelowe będę hartowała, żeby nabrały troszeczkę odporności na chłodniejsze noce, na chłodniejsze dni. I to by było tyle na dzisiaj z moich doświadczeń z przechowywaniem pelargonii. Mam nadzieję, że to moje doświadczenie przyda Wam się już w tym sezonie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.